No pełno tego jest. To jest w ogóle naprawdę absurdalna ta sztuka jest. <laughs> Po próbach czytanych nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak to jest dobrze utkana materia. Jest dość skrupulatna ta intryga, więc wydobycie tych wszystkich sensów jest dość skomplikowane, ale wszystko idzie ku zabawie. Znaczy, no, chcemy zrobić przedstawienie, które będzie się cieszyło powodzeniem i będzie dawało takie wytchnienie widzom od dnia codziennego, bo mimo że wszystko dzieje się w szpitalu, ale ten szpital jest dość niesamowity. Tu wszyscy piją drinki cały czas, <laughs> szaleją, przebierają się w kostiumy, robią jakieś w ogóle głupie rzeczy. No. Farsa ma to do siebie, że to ogromne tempo, w którym się dzieje, usypia czujność widzów w sensie pewnej logiki wydarzeń i oni zaczynają wierzyć w rzeczy niemożliwe, no, po prostu, które w życiu by się nigdy nie zdarzyły. I tak.
Dużo razy będą się otwierały drzwi, będą się zamykały, będą ludzie wchodzili, będą ludzie wychodzili. No tak jak w farsie to często bywa. Emocje są i jutro się dowiemy, co żeśmy tu narobili. I to właśnie dzięki reakcjom przede wszystkim widzów. Śmiech przedłuża życie, więc przychodzimy, śmiejemy się i żyjemy długo.